Izba SpotLight 5.
No nie da się trafić! Digiel!
Ona ушла. Ona.
Nie wierzę w to! O! A mnie na holstan. Do loda.
Ale żem się piznął w bańkę!
Иди нахуй.
Very funny bitch. He's defusing.
Defuse, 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 defuse. Nice.
Go, nice.
Jezu!
Wow. A, bez kitu. Kurwa, debilu. Nie!
Давай, давай, ладно. Motherfucker terroristов.
O!
Nice, man. Easy, guys, easy!
Co oni? Ja pierdolę.
Алыппын қайда мен? Үлгермесең чертсің. Үлгересің.
Окей.
Ratunku, kurwa! No czemu wy go nie zajebaliście?
Есть.
O chuj.
Mat, młody matczak. To moja patoreakcja. Where is the bomb? O kurka! <laughs> 96, wiesz?
Ej, chłopie, wiesz co zrobiłem? Przez ścianę przestrzeliłem dwóch.
Nieźle.
Rozwal kratę.
Dobra.
Ja nie wiem, co ten bałeś.
O Jezu! Ma nie trafiłem. <laughs> No i to jest kurwa rozgrzewka, rozgrywka. Kurwa się napaliłem.
No nie.
Who need revolver?
<laughs>
Revolve.
To moja patoreakcja. Od kurwo jebana.
<laughs>
O kurde, z zausem stał.
O, mówiłem. Co oni idą? B, idą.
O, co mi się stało?
Łe. Łe. Łe, kodeina.
Kurwa. <laughs>
Wyszedł z meczu.
Yeah.
<laughs>
<laughs> O! Nie! Podjarałem się i wylało mi się z mózgu. O kurwa! O kurwa! <laughs> Dobra, widzę, Alex, że już się nauczyłeś, jak się gra na daście. Świetnie. A wódka mam dla ciebie,
I am the god of hellfire!
Aleksander.
Nie, ja gram P90.
Nie! Kurwa!
<laughs> I can't. I can't.
<laughs>
<laughs> I can't.
No kurwa.
No nie. Ja pierdolę, już myślałem.
Jezu. Co się odjebało? Wow. Wow. Co? Co jest? Co? <laughs> Ja pierdolę, nie wierzę. Nie chcę się grać, kurwa, Alex. Kurwa, wyjebałem se. Ja pierdolę. Kurwa. Ja pierdolę. Się gra zacięła jeszcze, jebana. Co to kurwa jest? O, kurwa, co?
Co ty robisz, Filip?
No Discord mi się wylał. Nie wiem, co się stało.
No zadałem mu 99, chyba sobie jaja robicie.
Kurwa.
Czysto drużyna.
Kurwo jebana. <laughs> Dobra, Coldzera, Coldzera. Szybko, biegnij tam.
Tak?
No.
Dobra.
Na odcinku będziesz. O kurwa!
Dużo tych zawodników, co? Łe, ale flicz.
Ajajaj.
A jak ci się podobał mój filmik o RAW, o surowym?
Ja nawet nie miałem kiedy go obejrzeć.
A to spierdal.
A to ty też.
Ori...
Simanko, your name is now Sick is Bitch.
Yes!
Yeah.
Why? Why?
Why the fuck?
To koniec wyłączania programu w tle.
Simanko was best name.
Fira Fafa.
<laughs>
Fifa Rafa.
Wow.
Pierdolę tą grę jebaną w pizdę.
Your mom is a pistak.
Byłeś w wojsku, kurwo! Pytam się ciebie, czy byłeś w wojsku! Kurwa, jak...
Yes.
Co jest?
Oh, fuck. Chicken bleach? Chicken bleach?
Chicken bleach, what the fuck? Yes, now go door. Yes, yes, go under, go under.
I saw one on bridge.
Kurwa, kto to zamknął?
No, just go under, go under.
It always work. Don't doubt the plan.
Yes, yes.
Kurwa, stałem twarzą w twarz w smoku.
Lol, it works.
Nice Simenko, nice Simenko, well done. Simenko, no, what are you doing?
Where the fuck?
Siema.
Siema. Fuck man, my ass, bitch ass. Ale utkaj pizdę na moment. Bo się wkurwia.
15, 11 jest.
Ojej! Ojej, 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 ojej. O!
You. Another one. Nice. On side, on side, on side.
Gudo!
Church, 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 church. I am actually from Africa.
Kurwa mi wychodzi.
O kurwa, letushi. O kurwa, letushi. O kurwa, letushi.
Z trzema.
O kurwa, letushi.
Fragami.
Gdyby nie...
Big boy.
Ja pierdolę.
Mamo! Czemu tak pizga jak w Kieleckim?
This guy is dead now.
Stoisz pod działką, patrzysz się w drewno i mówię do ciebie, co robisz? Nie wiem. <laughs> No podchodzi do mnie ten gość, jeden z i mówi, ty, weź odprowadź Filipa, bo poszedł do wyjścia, cofnął się, obkrążył drzewo dwa razy i przyszedł znowu tutaj.
Tragedia. Kacper, kurwa, przepraszam, niemiły byłem.
Ty doszedłeś do domu na spokojnie?
No, to było niemiłe dosyć.
Przepraszam, Kacper, ja pierdolę.
Dobra. Miłego
Zrobię ci loda kiedyś za to. Przepraszam jeszcze raz.
Siemsia.
Mnie tak nie przepraszasz. Jaki debil!
Co on odjebał, ty?
<laughs> Full auto z digla do ciebie. Zajebiście.
Dobra, jednak nie, nie idziemy tam.
Nie, idziemy, idziemy.
Okno jeden.
<laughs> Jednak nie idziemy.
No.
A WP top mid.
Aparty, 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 uwaga!
Nie, nie, tu 28.
Problem.
Weź sobie SG.
Poczekaj, kurwa.
Ale mnie zabije. Masz jakąś brońkę?
No mam Glocka. Kurwa mać.
Under będzie pewnie.
No under był snajper. Dobra, <laughs> ja pierdolę. Chodź, chodź B, chodź B, chodź B, szybko. O kurwa. Dobra, zastosuję teraz jedyną taktykę, która jest w stanie zadziałać na ich brutalny push.
Spali.
Nie, przeciwnie. Zraszuję ich.
To jestem fanem. Proszę o wycofanie się, jest jakieś problemy.
Ławka, ławka, ławka. No, no debil! Are you blind?
Kurwa, przez telefon gadałem, no ja pierdolę.
Nie ty, nie ty, twój chłop.
Mój chłop?
Jedno okienko dalej i miałbym MK za 40 zł.
Ty, ale wiesz o tym, że to wcale nieprawda i to ci tylko tak pokazuje wizualnie, ale tak naprawdę to wszystko jest...
Kurwa mać.
Bo to...
Tak włącza CS-a.
Kurwa. Ja pierdolę, Cody.
Halo?
Wyłącz ten odkurzacz.
Że będzie głośno.
Kurwa. Czemu grasz na lotnisku, Cody? Nie może.
Śmieszne rzeczy.
Ja pierdolę.
Kurwa! Naprawdę! Rozjebie coś.
Ale co ci się dzieje?
Się kurwiam, no. Hello, sorry from mam... Kurwa. O, patera. O kurwa! Ja pierdolę! Nie wiem, co się dzieje. Wszystko kliknąłem chyba. <laughs> Ale... No baski! Co ja zrobię? What?
Wody.
<laughs> O nie! Wstawaj! Do szabli! O kurwa. Będzie jak skurwy. No! Potknąłem się o własne ciało! Co jest z tą grą? Nie, pierdolę, kurwa. Ja pierdolę.
Ty, jak ja mam to teraz przejść?
Co? Co? O kurwa! Ale skrócik!
Dobra, Ja pierdzielę, jestem najgorszy. Ile macie już knightów?
O kurwa!
18.
Ty jestem bossem jakimś.
No Ja teraz straciłem 18.
Nie! Nie, ja się popłaczę chyba, ty.
Dobra, nie, idę normalnie, bo tutaj za dużo razy zginąłem. Na tych maczugach zasranych.
<laughs>
Wylądowałem na maczudze i mnie zdjęła pała.
No to musisz tak na prawą krawędź, to cię wtedy nie sięgnie.
Ja chyba wolę się męczyć z kulami.
<laughs> No słuchaj.
31 rycerz.
Mogę ci zaoferować moje kule do męczarni. Co, to mi pomoże?
Trudno jest czekać.
Nie, nie! Kuźwa, za bardzo panikuję!
Nie pomoże jednak.
O nie, mój save.
O Jezu!
Nie.
Co jest?
Nie! Nie!
O!
No, wstań, wstań, wstań! Nie!
<laughs>
No i tu jest mój koszmar, dalej nie przeszedłem nigdy.
Proszę. O kurwa!
Dobra. Łatwo.
Dobra. Mam snajpa. Macie ammo do snajpy?
Snajperki niestety nie ma.
No kurwa nie ma. Jak to jest?
Nie ma.
Jak stało?
Ale tutaj leży, leży ci, leży ci, leży.
Nie ma snajpy. A, czy ammo.
No tu ci jeszcze leży jedno.
Możesz kurwa nie krzyczeć na mnie? Bo się zestresuję i się zabiję.
Kurna, stoisz
Utkaj się!
na nim, masz ammo?
Cicho, cicho! <laughs> Tego!
Weź, Filip, nie! Stój! Ale dotknij mojego itemu! Dotknij to!
Wziąłem!
Dotknij! Żeby zabrać ten skaner i będziesz mógł mnie wskrzesić.
Mam to debilu jebany!
Wziąłeś? O, wziąłem.
Kurwa, mówiłem od początku, zanim otworzyłeś pysk, że wziąłem kartę i drzesz się na...
Kozak. Kozak jest.
Ej, tu jest!
A, tu nie słyszałem.
Sorry.
Nie słyszałem. Nie słyszałem, przepraszam.
Kurwa. <laughs> Ej, wyjebałem się, cofaj się, Maciek.
<laughs> Ej, Maciek, ale kozak, jaką lutę jej dał.
<laughs> Maciek. Nie. Ale dobrze, widziałeś? O kurwa.
Dobra. Dobra.
O kurwa. O kurwa. <laughs> Ale kloc, kurwa.
Czekaj, zatrzymaj się na chwilę. Spójrz na mnie. Złap za palca, <laughs> chwyć za jajco. Nie mogę.
Mrtka, skurwena, strasne harten galoj.
Unikam.
<laughs> Ale dodżyk, kurwa.
Jestem wielkim fanem Fifarafa BD.
Sprawiedliwość! Prosto w ryło.
Złap za palca. <laughs> Ale gipciu.
Maksuję się, a jak coś.
Oj.
O kurwa! Chłopie, rucha w dupę. Co jest? Turbochemiczny pojemnik.
Bo na spermę.
No trudno jest z dwóch słów wykrzesać więcej.